Witam Was wszystkich na moim kanale. Ja jestem Madz i dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat Xboxa oraz gier, które są planowane na tą platformę oraz Xbox Game Pass w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. A zapowiada się, że ten rok będzie bardzo dobry zarówno dla Xboxa, jak i Xbox Game Pass. Wiele gier od studiów First Party, od Xboxa będzie wydanych w tym roku oraz wiele gier od partnerów Third Party. Wszystkie gry oczywiście, które dzisiaj omówię, będą w Game Passie, także to zawsze jest bardzo dobra wiadomość dla użytkowników Game Passa, Xboxa oraz P C. Dobrze, dzisiaj będę używał tutaj listy, która została przygotowana przez Kroblira, Klobryl, tak się gość nazywa na Twitterze. Jest to całkiem spore, całkiem spory fan Xboxa, który właśnie przygotował nam taką fajną tutaj listę. Oczywiście ta lista pewnie nie jest w stu procentach pewna. Po pierwsze, że czasami zdarzają się różnego rodzaju opóźnienia gier, ale wiele z tych gier zostało właściwie już zapowiedzianych na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, także takie gry będziemy omawiać. Oczywiście zawsze będą jakieś niespodzianki, także w ciągu roku pewnie coś tam zostanie jeszcze zapowiedziane. Nie zapomnijcie, że prawdopodobnie w tym miesiącu będzie Xbox Direct. Przez dwa lata to robili, nie widzę powodu, dla którego nie zrobiliby tego samego w tym roku. A oczywiście I trzy, E trzy, co prawda to już nie jest prawdziwe E trzy, ale zawsze w czerwcu, lipcu Xbox i wiele innych firm ogłasza swoje nowe gry, także pewnie jakieś większe tytuły, jeżeli miałyby nadejść jeszcze pod koniec roku, pewnie tam zostaną zapowiedziane, a na razie bazujemy na tym, co już zostało zapowiedziane. No i skupmy się najpierw na tytułach od Xbox Game Studios, jako takich, jako cały, oczywiście wrzucam do tego samego wora Activision Blizzard, Bethesda, chociaż de facto one są trochę jakby oddzielne, czyli to są, one mają sam, sam swoje, mm, że tak powiem, zasady wydawania gier w pewnym sensie, także niby są pod parasolem Xboxa, ale to są de facto prawnie chyba mm, oddzielne byty. Dobrze, ale to nieważne, jakby nie było, wszystkie te gry e, będą wydawane na Xboxa i Game Passa. Oczywiście wiele tych gier trafi też na inne platformy, to już wiemy, nic nowego. Dobrze, to skupmy się, co dostaniemy od Xbox Studios. E, Avowed. Ta gra miała się ukazać właściwie w tamtym roku, oczywiście premiera tej gry została opóźniona. Mamy dostać tą grę gdzieś w środku lutego, czternasty, o ile dobrze pamiętam, ale tak jak mówię, to tak mi się wydaje. Środek lutego mamy dostać Avowed, także to już zostało potwierdzone, także tu się raczej nic nie zmieni. Doom the Dark Ages to ma być jakoś też środek roku, mi się wydaje. Nie, nie sądzę, żeby była już konkretna data e, wydania tej gry, ale to jakoś chyba czerwiec, coś takiego się trzeba spodziewać tej gry. Fable, oczywiście ogromne R P G od Xboxa. No ta gra na razie nie ma daty wy-, wydania oprócz dwudziesty piąty rok. Jeżeli miałbym spekulować, to pewnie zobaczymy tą grę pod koniec roku. To może być jedna z tych świątecznych tytułów. No i oczywiście bardzo dużo oczekiwania, jeżeli chodzi o tą, o tą, o tą grę. Widzieliśmy już jakieś tam przebłyski gameplayu, grafiki, jak ta gra będzie wyglądała. Było sporo kontrowersji odnośnie postaci w tej grze. Z tego, co słyszałem ostatnio przecieki, ta gra będzie oferowała może nawet nie to, że edytor postaci, ale będzie można sobie chyba postacie wydawać, wybierać, przepraszam. Także zobaczymy, jak ta gra, ale Fable to zawsze była ta gra, która, że tak powiem, no, sprzedawała Xboxa. No, miejmy nadzieję, że przygotują trochę więcej Xboxów na premierę tej gry i ogólnie przygotują więcej gier, więcej konsol do sprzedaży, bo jak sobie popatrzę teraz na jakieś aukcje czy coś, to właściwie nigdzie Xboxa nie można dostać. To jest dobre, przynajmniej w Polsce. Dobrze, kolejna, kolejny tytuł od Xboxa to South of Midnight. Są przecieki pierwsze, że to ma być też wiosenna gra. Marzec może, kwiecień, zobaczymy. W każdym razie jest to bardzo taki unikalny tytuł od Compulsion Games, tych samych, którzy zrobili We Happy Few. We Happy Few, tak to się chyba ta gra nazywała. W każdym razie bardzo fajna gra, przynajmniej gameplay, który tam widzieliśmy, ciekawie się zapowiada. Także mm, dobrze, że przynajmniej Xbox w końcu będzie miał jakieś gry na wiosnę, a nie tak jak w tamtym roku. Właściwie większość gier, które zostały wydane na Xboxa od First Party, no było wydane pod koniec roku, prawda? Kolejny tytuł, The Outer Worlds dwa, kontynuacja bardzo dobrej gry R P G. Także akurat ten tytuł e, trochę nas zaskoczył w sensie takim, że chyba się nikt nie spodziewał, że w tym roku zostanie ta gra wydana, ale z tego, co widziałem, jakieś przebitki gameplayowe, to mm, gra jest oparta na tym samym chyba silniku, e, może trochę poprawiono oczywiście, e, może przepisali e, z Unreal cztery na Unreal pięć, może tak pewnie też będzie. W każdym razie no, podobnie podoba, podobnie wygląda, trochę poprawiona, zobaczymy.
jak to wyjdzie w praniu, ale pierwsza część była bardzo dobrą grą, także nie spodziewałbym się tutaj jakiejś wtopy, jeżeli chodzi o ten tytuł. Towerborne to jest tytuł, który miał być wydany w tamtym roku, oczywiście nie był, także to jedna z tych opóźnionych gier. No i oczywiście, tak jak mówiłem, nie wiadomo, część z tych gier może zostać opóźniona, ale tak samo można powiedzieć, że może coś zostanie tu jeszcze dodane, także nie wiemy. Może będą jakieś niespodzianki, może na E trzy i pod koniec roku dostaniemy jeszcze jakiś tytuł od Xboxa. Tak jak mówiłem, wszystkie te gry trafią zarówno na Xboxa, jak i Game Pass, oczywiście P C ta i część z tych gier też będzie na PlayStation i Nintendo. Dobrze, jeżeli chodzi o tytuły od partnerów zewnętrznych, czyli od, mówimy o tytułach, o tytułach, które trafiają na wszystkie platformy, ale znajdą się też w Game Passie. Zakładam, że Day One, czyli że na premierę. I mamy tutaj trzydzieści trzy Immortals. Ta gra była od dłuższego czasu już promowana przez Xboxa. Ja jakoś specjalnie nie czekam na tą grę, ale no to jest bardzo ciekawy tytuł, także wiele osób będzie chciało pewnie to sprawdzić. Atomfall ciekawie wygląda, wygląda, bo to jest taka strzelanka trochę w takim ciekawym klimacie, także nie mogę się tego doczekać. O tych grach jak Carrion, Citizen Sleeper dwa za dużo nie wiem. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy, ten tytuł wygląda świetnie, R P G, fajna graficzka, fajny klimat, także w tą grę naprawdę chcę zagrać, także jestem ciekawy tego, jak wyjdzie ten tytuł w praniu. Mamy tutaj Descenders Next, Eternal Shards, F B C Firebreak. No, nie, trudno mi coś powiedzieć na, ten, na, na temat tych gier akurat. Frost, Frostpunk dwa, tym, tym razem na konsolę, gra od Polaków, od polskiego studia. Trafiła już na P C, ta też jest na Game Passie, a teraz jest w przygotowaniu wersja na konsolę, także ciekawe, jak ona wyjdzie w praniu tutaj. Mamy też inne tutaj tytuły, nie chcę przez nie wszystkie przechodzić, ale Replaced to jest tytuł, który też był promowany przez Xbox, przez Xboxa już od dłuższego czasu. Taki trochę cyberpunkowy klimat ma, to jest gra taki pixel art trochę, także bardzo fajny tytuł, no tak wygląda przynajmniej na tych materiałach, które wcześniej widzieliśmy. Mamy tutaj jeszcze Sniper Elite Resistance, to, to jest zawsze były dobre gry. Subnautica dwa też grałem w pierwszą część, bardzo ciekawy tytuł, także dwójka też może być ciekawa. I Wuchang Fallen Feathers. To jest ciekawy tytuł, o którym na razie nie za dużo wiadomo. Tam były jakieś przebitki już, były już jakieś trailery gameplayu. Całkiem fajnie to wygląda, szczerze powiedziawszy.
Ale no, jak zawsze z grami trzeba poczekać na ostateczny produkt i wtedy się oceni. Ale no, to jest tylko część tytułów, które zostana, zostanie pewnie wydana w Game Passie, bo mówimy tutaj o tytułach, czyli te tytuły, które tutaj są na tej liście, to są tytuły, które trafią do Game Passa w dniu premiery tych gier, tak? A oprócz tego zawsze, oprócz tego są dodawane tytuły, które już wcześniej zostały wydane, na przykład we, w tamtym roku. Także ogólnie tych gier do Game Passa zostanie dużo więcej dodanych. Także naprawdę już co miesiąc zawsze jakie, jakaś niespodzianka się trafi i zawsze jest coś do, fajnego do ogrania. Także słuchajcie, tak patrząc tylko na tą listę, to naprawdę trudno się, że tak powiem, jakoś skarżyć na Xbox, na Xboxa i na to, co oni tutaj robią, jeżeli chodzi o gry. Naprawdę będzie w co grać. Tych dużych tytułów nawet od, od studiów wewnętrznych Xboxa jest całkiem sporo. Pewnie będzie jeszcze więcej, bo to no tam są różne jeszcze przecieki, już nie chcę za bardzo tutaj spekulować. Gearsów pewnie nie dostaniemy w tym roku, nie sądzę, pewnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Zresztą, szczerze powiedziawszy, nie zdziwiłbym się, gdyby Gearsy te nowe zostałyby tytułem startowym dla nowej konsoli Xbox, która prawdopodobnie zostanie wydana, wypuszczona w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, także zobaczymy. Ale tak jak mówię, no coś ciekawego może się jeszcze pojawić na pewno. Może sporo przecieków było na temat jakiejś tam nowej kolekcji Gearsów, na przykład na P C i na PlayStation też, też to pewnie byłoby w Game Passie. Ale tak jak mówię, to są już, tak, to już są już takie spekulacje, że hej, także może na razie nie spekulujmy. Patrząc na tą listę, lista wygląda bardzo ciekawie. Na pewno każdy sobie coś tam ciekawego znajdzie. Eee, także nie mogę się doczekać już na pierwsze gry. Chociaż z drugiej strony, jak popatrzę sobie na backlog gier, na listę gier, które chcę zagrać, a jeszcze nie zagrałem, nawet w Game Passie, to po prostu nie wiem, kiedy będę miał czas te wszystkie tytuły ogrywać. Na razie cały czas ogrywam Indiana Jones, bardzo fajny tytuł. W międzyczasie inne gry też na Game Passie, także mam co robić. Wy pewnie też znajdziecie, znajdziecie sobie coś ciekawego na Game Passie. Także to by było tyle na ten akurat materiał. Dziękuję bardzo was, Wam za wsparcie. Nie spodziewałem się takiego odzewu, jeżeli chodzi o materiały po polsku. Jestem bardzo zaskoczony, oczywiście miło zaskoczony. Dziękuję bardzo za wsparcie. No i będziemy chyba rozwijać kanał po polsku. Zobaczymy, jak to daleko zajdzie.
Jest na razie o czym mówić. W ogóle kolejne parę miesięcy i właściwie lat, można by powiedzieć, będzie bardzo ciekawe, bo dużo rzeczy będzie się działo, nie tylko jeżeli chodzi o, o nowe gry, ale także o nowe sprzęty, dużo konsol, nowe Nintendo. Xbox planuje jakieś tam nowe sprzęty też przecież, także na pewno będzie o czym rozmawiać i, i tak będziemy tutaj to robić na tym kanale. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie i trzymamy. Trzymajcie się i widzimy się w następnym wideo. Cześć!